Największym zagrożeniem tego projektu ustawy o zmianie akcyzy dla wyrobów tytoniowych i pochodnych jest to, że realizujemy w Polsce tylko i wyłącznie jeden cel polityki antytytoniowej czy antynikotynowej. Ministerstwo Zdrowia i Ministerstwo Finansów deklarują tutaj cel, że chcą chronić ludzi młodych przed inicjacją nikotynizmu. Natomiast wydaje się, że po pierwsze ten cel nie będzie zrealizowany, po drugie ewidentnie zapominają o ludziach, którzy już dzisiaj palą zwykłe papierosy. Dlatego, że drugim celem, jaki jest podnoszony przez Komisję Europejską polityki antytytoniowej, jest skłanianie osób palących zwykłe papierosy do przechodzenia na formy mniej szkodliwe, czyli na podgrzewacze, jeszcze lepiej na e-papierosy, a jeszcze lepiej na saszetki nikotynowe. Oczywiście najlepiej, gdyby ludzie w ogóle przestali stosować nikotynę, ale cel prohibicyjny jest nierealistyczny do osiągnięcia zakazami. Spowodowalibyśmy może nieszczęście, jak kiedyś prohibicja alkoholu w Stanach Zjednoczonych, czy dzisiaj zbyt restrykcyjne prawo antynikotynowe w Australii. Skutki zdrowotne tego projektu będą opłakane, dlatego że my powinniśmy w polityce fiskalnej stosować zasadę less harm, less tax. I teraz w tym projekcie tej ustawy dochodzi do radykalnego zwiększenia obciążeń fiskalnych i papierosów. Czyli de facto działamy tutaj wbrew drugiemu celowi polityki antytytoniowej, czyli ludzie nie będą przechodzić na papierosy. Ludzie będą dalej palić papierosy zwykłe.
Jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że poprzez podwyższenie cen spowodowanych wcześniej podwyższeniem akcyzy palacze przestaną palić. Być może niektórzy z nich tak, ale jak pokazują różne doświadczenia, generalnie jest tak, że konsumenci używek przerzucają się po prostu na inne, tańsze używki. W tej sytuacji jest wysoce prawdopodobne, że palacze przerzucą się albo na produkty pochodzące z szarej strefy, na przykład nieznanego pochodzenia, jakieś niezdrowe, tak, nabywane w internecie, albo z kolei przerzucą się na przykład na tradycyjne papierosy.